Bardzo serdecznie chciałbym podziękować Wam wszystkim, tak jak powiedziałem, za obecność, ale również podziękować Wam za to wszystko, co zrobiliście dla tej miejscowości. To bardzo istotne, aby w takim dniu powiedzieć, jak wiele dobrego Wasze pokolenie zrobiło dla naszej Jasionki. Jak pięknie przygotowaliście nowe pokolenia ludzi, którzy dzisiaj służą tej miejscowości, tej gminie, tej ojczyźnie. To Wasza zasługa w tym, że dzisiaj możecie patrzeć na swojego wicewójta, swojego sołtysa, bo to Wy byliście przykładem dla tych ludzi, którzy dzisiaj sprawują różnego rodzaju funkcje. To Wy przekazywaliście młodemu pokoleniu wiarę ojców, tradycje, ale również pokazywaliście, jak ustrzec się błędów, jaką drogą podążać. I za to dzisiaj w imieniu Urzędu Wójta składam Wam serdeczne podziękowanie.
Na samym początku chcę podziękować organizatorom za to, że zaprosili nas, kapłanów, księdza wikariusza i mnie, na to wasze wspólne spotkanie, na to świętowanie. Pozdrawiam wszystkich zebranych tutaj gości, a nade wszystko pozdrawiam was, drodzy seniorzy. Pan wójt mówił o waszym wkładzie tu w Jasionkę, w jej życie, a ja chcę jako proboszcz tej parafii podziękować za wkład w życie parafii. I chciałem w imieniu księdza katechety własnym wam, drodzy kochani seniorzy, życzyć dużo tych darów, które potrzebne są do funkcjonowania tutaj na ziemi, zdrowia, siły. A nade wszystko chcę wam życzyć tej świadomości, że Na waszych czynach, na waszej mądrości mogą się inni wzorować.
Jest mi to święto bardzo bliskie pod względem waszej roli w wychowaniu. Chciałam serdecznie Wam podziękować, drodzy Państwo, za wychowanie swoich synów, córek i za pomoc w wychowywaniu wnucząt, bo to jest właśnie przyszłość Polski, przyszłość Jasionki, przyszłość naszego kraju. Dziękuję serdecznie. Ta Wasza rola jest każdego dnia nieoceniona. Począwszy od poranka, gdy widzę śpieszących się dziadków, babci odprowadzających dzieci do przedszkola, do szkoły, śpieszących się, żeby to dziecko się nie spóźniło, po wieczór, gdy są zajęcia dodatkowe, obserwując, że babcia, dziadek dba o to, żeby to dziecko w tych zajęciach uczestniczyło na miejscu. I ta wasza pomoc jest nieoceniona w wychowaniu. Także ja z punktu widzenia dydaktycznego szkoły serdecznie dziękuję, życząc Państwu zarazem dużo zdrowia, dużo radości z pociech, które pomagacie wychowywać, dużo pięknych chwil, dużo, dużo słońca. Serdecznie dziękuję za to zaproszenie.
W genach mamy coś, czego nie ma nikt inny. Zjeżdżają do nas z wielu świata stron. Tu kontra i piękne dziewczyny. Szukaj u nas idealnych żon. A nasi panie nie mają kompleksów, bo nie mają powodów ich mieć. A w teledysku nie ma kontekstu. Jak nie wierzysz, to idź na
Powiadają, starość okresem jest złotym. Kiedy spać się kładę, zawsze myślę o tym. Uszy mam w pudełku, zęby w wodzie studzę, oczy na stoliku, zanim się obudzę. Jeszcze przed zaśnięciem ta myśl mnie nurtuje, czy to wszystkie części, które się wyjmuje?
Za czasów młodości, mówię bez przesady, łatwe były biegi, skłony i przysiady. W średnim wieku jeszcze tyle sił zostało, żeby bez zmęczenia przetańczyć noc całą. A teraz na starość czasy się zmieniły. Spacerkiem do sklepu, z powrotem bez siły. <laughs> Dobra rada dla tych, którzy się starzeją. Niech zacisną zęby i z życia się śmieją. Kiedy wstaną rano, części pozbierają, niech rubrykę zgonów w prasie przeczytają. Jeśli ich nazwiska tam nie figurują, to znaczy, że zdrowi i dobrze się czują.
Pani bardzo. Widać, że humor dopisuje. To jest najważniejsze. Zapraszam teraz Państwa na poczęstunek, które wyda Koło Gospodyń Wiejskich.
Seniorzy kochani, my, młodzi ludzie, życzenia składamy. Niech wam sprzyja szczęście, niech wam zdrowie służy i cieszcie się życiem 100 lat albo dłużej. I niech was nie bolą biodra i kolana, byście mogli tańczyć do białego rana. Zdrowia, szczęścia i słodyczy młodsze pokolenie życzy.
Wszystkie baby, no i chłopy, weźcie się dziś do roboty. Przestań stękać i biadolić, na rozrywkę se pozwolić. Sanatoria teraz w modzie, czas pomyśleć o urodzie. Trochę seksu, taniec, ruch, no i spadnie wielki brzuch. Wróci młodość, radość, życie. Będziesz czuł się wyśmienicie. Co, nie wierzysz? Pytaj mnie. Jestem młody, żyć się chce.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Ta, która robi swetry na druta, a nas przytulać chce co minuta. I ta, co chodzi w butach na szpilkach, a do nas oko puszcza co chwilka. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą.
Do mnie, a ja się cieszę, cieszę ogromnie, dzisiaj goście przyjadą do mnie.
Bardzo serdecznie witam zebranych na dzisiejszej uroczystości gości i gospodarzy. Naszym programem artystycznym pragniemy Państwu umilić dzisiejszy wieczór. Zapraszamy więc na wesołą i bogatą w treść część artystyczną.
Wytarł zając mokre uszy, zrobił cztery wielkie suszy. Usiadł w lesie na polanie, co ja teraz powiem mamie? Co ja teraz powiem? Co? No co? Ciach, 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 pokroimy, surówkę zrobimy. Ciach, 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 pokroimy, surówkę zrobimy. Listeczki sałaty zajączki zjadają, dlatego na łące tak szybko biegają. Ciach, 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 pokroimy, surówkę zrobimy. Ciach, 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 pokroimy, surówkę zrobimy.
A w pobliski bieg zagrody, a właśnie był młody. I ogonem raził macha, poszczekując hał, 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 hał. Oj, umyka, ziarnko, oj, umyka, ziarnko, oj, umyka,
Jestem mądra, jestem zgrabna, miodka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Snem, że się obudził.
Podskakuje cielutko, a tuż przy nim jagniątko podskakuje,
Cycki.
Sami Państwo wiecie, te dzieci, które tutaj wystąpiły, chodzą tutaj do szkoły w Terliczce. Ta szkoła była, jest i będzie. Taka jest potrzeba jest lokalnej społeczności. Chciałem jeszcze Państwu powiedzieć, że do oświaty w całej gminie dopłacamy bardzo, bardzo dużo pieniędzy, ale musimy to robić, żeby nasza młodzież się szkoliła. Szanowni Państwo, nowa perspektywa finansowa 2014-2018, czyli dodatkowe pieniądze z Unii Europejskiej. I jak wszyscy mówią, musimy ten czas dobrze wykorzystać i te pieniądze, bo później prawdopodobnie już ich nie będzie. Jeżeli chodzi o Terliczkę, to mamy wpisany zalew tutaj w Terliczce. No bardzo ładnie jest tam w programie ujęte. Chcemy tam zrobić takie alejki, chodniki, zadrzewienia, coś takiego, gdzie można przyjść, usiąść, porozmawiać, odpocząć. Będą również ścieżki rowerowe. W Terliczce w tym roku rozpoczynamy budowę chodnika, tutaj przy szkole co jest. Także już go mamy zapisane w budżecie gminy, mamy zrobiony projekt. Oczywiście będzie to robił powiat, no ale za nasze pieniądze. Tak to wygląda. Gmina musi dać pieniądze dla powiatu, a powiat będzie robił. Także chcemy go na przełomie tego i przyszłego roku cały ten chodnik tutaj u Was w Terliczce zrobić. Wiele takich drobnych rzeczy. Tutaj pod zadaszeniem chcemy wyasfaltować i tak dalej, i tak dalej. Macie Państwo nową panią sołtys, macie pana radnego już swojego, który jest stąd z Terliczki. Są to ludzie, którzy się udzielają, przychodzą do gminy, przychodzą do mnie, omawiamy ważne tematy, także proszę im zaufać. Jeżeli macie jakieś problemy, można się do nich zwrócić. Oni jak najbardziej te spostrzeżenia przekażą. Widzę, że obiad już podano, także życzę smacznego i życzę Państwu przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności.
Dzisiaj taki słoneczny, ciepły, wiosenny dzień, wy w jesieni życia, ale życzę Wam wiele wspaniałych chwil, których jeszcze nie znacie, ale które za chwilę się staną, by one zawsze były dla Was wiosenne, słoneczne w Waszych sercach. Życzę wszystkim miłej zabawy, wszystkiego dobrego.
Zapraszamy do tańca, zapraszamy do tańca, tańca kołamanca. Zapraszamy wszystkich chłopaków i dziewczyny, a my za trzy, cztery tańca kołamanca się uczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, stoję nieruchomo. Pięć, sześć, siedem, osiem, ręce lekko głową. 9, 10, 11, macham ramionami, a 12 i 13 robię hula hop biodrami. Raz, dwa, trzy, cztery, stoję nieruchomo. 5, 6, 7, 8, ręce lekko głową. 9, 10, 11, macham ramionami, a 12 i 13 robię hula hop biodrami. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. A gdy znalazł się kupiec,
na obiad można ją upiec.
Pan kucharz kaczkę starannie wie, jak należy wytwarnie. A zbyt obiad podając, pod kaczki drogi uprzedzając, w dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas.
Dziękujemy Państwu za uwagę.